Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w moim przeglądzie Zagrajmy w Need for Speed World. Dzisiaj na machę bierzemy sobie tutaj na e, pulpit i w ogóle e, ekran e, jest samochód marki Nissan, e, kup Japońca, bo kręci do końca. E, Nissan Skyline, Skyline <laughs> R trzydzieści dwa. E, no wiecie, dobrze znamy Skyline z serii Szybcy i Wściekli. Nie jeden fan motoryzacji, motoryzacji w ogóle zakochał się w tym aucie przez ten film. E, wersja R trzydzieści dwa już mi się podoba, naprawdę spodobała mi się. Ona jest oczywiście za I G C. E, przepraszam was trochę za moje ten, za mój katar. No, pojawił się oczywiście w najbardziej nieoczekiwanym momencie. E, No, no i R trzydzieści dwa, fajne autko za pieniądze z gry. E, niedawno się pojawiło właśnie. E, to jak to się nazywały, kurde, te, te, mm. Te samochody można było kupić zamiast speedboostów. Dobra, no ale mniejsza o to. E, jedziemy sobie. Ja tutaj się powoli wprawiam. Chcę zobaczyć, ile ta maszyna wyciągnie. Ale to oczywiście sprawdzimy na autostradzie. Ja to sobie tak, tak lightowo, jak widzicie. Nawet promień skrętu ma dobry. Yy, No to Nissan G T R zadebiutował w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Yy, dostępne były wersje, z tego co pamiętam, że tam się naczytałem o tym samochodzie. Yy, to były dwudrzwiowe, czyli tak jak my teraz mamy, nie? Tą wersję sportową. I czterodrzwiowe. Yy, no oczywiście sedan, nie? Było kilka, kilka wersji z sześciocylindrowym rzędowym silnikiem z serii, kurde, kurde tam R B, R B, o, przypomniał mi się. Yy, coś tam pisano też, że miała dodatkową ulepszoną głowicę. Yy, no wiecie, żeby to wytrzymywało pewnie czy coś, te obciążenia, moc silnika. dwanaście portów dolotów yy, yy, nie było obecnych, był zaopatrz-, zaopatrzony w E C S, E C C S. Yy, to jest jakiś system ekonomicznego, e, elektronicznego, co ja mówię ekonomicznego, elektronicznego systemu sterowania, e, systemem, e, wtryskowym.
Dostępne były też silniki czt-, czterocylindrowe o pojemności jeden osiem. Wiele modeli miało system H I C A, system czterech kół skrętnych. O! Tego to właśnie tutaj jeszcze włączyłem sobie na podgląd, żeby on tego... Tego nie wiedziałem. O kurde. Tylne koła były połączone, e, z linkami przednimi kołami. Były sterowane hydraulicznie. Wersja dwa i pół została pierwszym samochodem wyprodukowanym w Japonii z pięciobiegową automatyczną skrzynią biegu automat. No nie, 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 nie. Wszystkie dwulitrowe turbodoładowane oraz wolnossące silniki miały czterobiegową automatyczną skrzynię. Tylko cztery, a no, no sobie to automat to tam nawet my nie zmieniamy, nie? Płyta podłoga była oparta na modelu poprzednim R trzydzieści jeden. Wszystkie trzy samochody są bardzo popularne w Japonii oraz inne państwa, do których ten model jest importowany. W Japonii silniki C osiemnaście i były w wersji czasami zmiennymi silnikami S R dwieście D, czterocylindrowe turbo. Efektem była niska masa i lepiej rozłożona masa niż, ma, masa niż fabrycznie modelem, e, modele z silnikiem sześciocylindrowym. Ale powiem wam, że w grze to się tutaj elegancko prowadzi. Jak widzieliście, złapałem e, autkiem dwieście dziewięćdziesiąt osiem po wgraniu lekkich modyfikacji. Wiecie, powrzuciłem, żeby to się lepiej toczyło, nie? <laughs> No to zawsze jakiś, wiecie, jakoś to lepiej jedzie. No co miałem tam pod ręką, nie? Wsadziłem. No i tak, mam nadzieję, że kolorystyka, moje dobranie naklejek nie oszpeca tego samochodu, nie zhejtujecie mnie za to, mam nadzieję. No i co, będzie trzeba się powoli zastanawiać nad jakimś wyścigiem, żeby sprawić to autko w prawdziwym żywiole. Demonem prędkości to, to nie jest, ale jakby może w klasie C albo D zrobił, D bardziej bym pewnie uderzał, to to autko by miało dobre szanse. Powiem wam. Tak mi się wydaje. Nie wiem, no podzielcie się swoją opinią ze mną w komentarzu. Oczywiście zapraszam do lajkowania, jeżeli wam się oczywiście podoba. Żeby nie było, że was zmuszam. Nitro, puch, poszło. Ładnie to idzie, ładnie. Ach, jak zwykle moja nieumiejętność do wchodzenia w zakręty z mniejszą prędkością.
Moloch. Tutaj miałem wytuszony? Nie, nie. Myślałem, że sprzątnę ten samochód, a to to był ten gracz. Oczywiście jak mam uderzyć w samochód, to mi się kończy. To jest standardowa rzecz. Dobra, mamy wyścig. Tak już wam obiecałem. Co my tu mamy? Jakie samochody? Lotus Elise, Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa. G T dwa mi się nie podoba. Powiem wam. Nie wiem jak wam, ale mi się nie podoba. Naprawdę. No i to mogę już sobie wyłączyć tutaj. Zresztą kuźwa, wszystko mogę wyłączyć oprócz Worda. Czekamy na wyścig. Jest! Mamy już. Co my tu mieliśmy? Lamborghini jakieś, kurde. B M W M jeden. Procar. Które mówiłem wam już w poprzednim odcinku, że chciałem wam zaprezentować, ale jakoś to auto nie przemawia do mnie. Nie podoba mi się to auto. Jeszcze ten dodał tego bodykita z tyłu, a bo on ma tą wersję, co ja mam na tym drugim serwerze chyba. <clears throat> Tylko że przemalowaną. No, niestety yy, przyszedł sezon na filmiki z u mnie oczywiście. Już było trochę spokoju, a teraz się zacznie. Zresztą nie u jednego zagamera. Ja, a ja postanowiłem w, tutaj w grudniu przyspieszyć proces nagrywania filmów. Oczywiście wszystko musi być przeciwko mnie. Brak czasu, brak chęci. Znaczy no nie chęci, bo chęci są, ale sił nie ma. Sił bym powiedział, że nie ma do nagrywania. Ledwie się zbieram tutaj. No i tego Worda jeszcze muszę dla was nakręcić. Trzy odcinki jeszcze mi zostały. Z Nissanem pożegnalnym i poradnik jak zarobić szybko kasę w Wordzie. I jeszcze z driftu chciałem wam zaprezentować mod. O, ładnie zapierdzielamy. Niestety przedostatnie okrążenie. O, Porsche dogoniliśmy. O, ładnie. Ale żem to kuźwa zjebał. A on idealnie tu wszedł. Chyba że trochę ba bardzo przyhamował. Nie wygraliśmy. Odjedzie mi teraz pewnie. No oczywiście.
Standard u mnie. Nie ma szans, nie dogoni go. Jakbym nie spierdzielił tego zakrętu, zakrętu, to... Nie wiem przez czemu przez chwilę pokazywało mi, że mam czwartą pozycję. Ten Need for Speed to jest porąbany. No oczywiście, jak zwykle wszyscy musieli we mnie przydupić, bo... Bo to standard, nie? Żeby uszkodzenia. Co mi się tu klikło? Tak gdzieś mi się szybko klikło. Bo jak mi się spać chce. To weźmiemy sobie drag. A ja mam jeszcze sobie odcinek z mechanika nagrać. O Boże, jak mi się kuźwa już nie chce. Mam już dwudziestą. Muszę się jeszcze wykąpać, kurwa, bo jutro do roboty znowu. Jutro to dopiero nie będę miał sił do nagrywania. Mm. Oj, no trochę wolnego wpadnie, to mam nadzieję tyle, że tak znowu będzie się jeździć do rodziny. I w ogóle. Eee. Aha, dobra, nie, bo kumpel mi wysłał. Wysłał mi wiadomość. Eee, a, tam się parę osób pytało, co jaka następna seria będzie po Wordzie. Znaczy, ja tam nie wiem, chyba wam wspominałem, nie wiem, czy w tej grze, czy w innej. W tej chyba w Wordzie wam wspominałem, że teraz będę leciał na dwie serie tylko, nie będę rozpoczynał więcej, bo już mam rozpoczętych taki typu jak G T A cztery. Ale nie wiem, czy nie G T A cztery rzucę na Xboxa. Przejdę grę i będę nagrał na Xboxie. Yy, następne gry, jakie na, u mnie się pojawią, to yy, PyLife, yy, M T A z X-Tokareysem, którego mogliście poznać w poprzednim odcinka z Worldu. Chyba w jednym odcinku występował, albo w dwóch, dwóch chyba, bo raz był ze mną, grał, jeździł sobie e, Mazdą albo Lexusem L F A. E, Lexus Lotus. Kurwa, jebie mi się. E, ten. No wszystko już poprzekręcałem, dobra. Uznajmy, że tego nie było. Nie słuchajcie mnie.
Udajcie, że tego nie, nie słyszeliście. Bo już sam się gubię. Ten. Tu znowu B M W mamy. Pal Life i muszę dograć ten Lexus L F A. Muszę dograć, bo ja już kurwa teraz myślę o tym Lexusie, o tych seriach. Szalinkę Marine Super. A co, on już pojechał? Co, oni już pojechali? Cztery jakieś. Oczywiście mu się spierdzieli. Ale mogę wygrać to. Znaczy, nie, poszedł Mustangiem. Kuźwa, i to jak? Znaczy nie wygrać, tylko być przedostatni. No i jestem. Nie wiem, co tu się dzieje. Ale spoko. Najważniejsze, że nie byliśmy ostatni. No, trochę kaski wpadło za karty. Grosięta, ale są. Samochód charakteryzuje się takim średnim przyspieszeniem. Oczywiście wygląd tutaj robi taką, ma wielką tą wagę. Też go nie jakoś tam nie oszpecałem. Widzicie, wyścigowe, uliczne, wyścigowe, profesjonalne, wyścigowe, doładowanie wyścigowe. Takie, co miałem pod ręką, nie? To co, pojedziemy sobie jeszcze jeden wyścig? A jeszcze jeden drag pojedziemy? Chyba że się rozmyślę. No i dobra. Skończyło się odliczanie. Nie, bo chcę naprawdę z tym, z tymi seriami, wiecie, przyhamować, bo to za dużo jest tego gówna rozpoczęte. I chcę to pokończyć, bo będę miał bajzer. Ja nie wiem co. Dobra. No i tak więc e, jemno mi fraps, brakło mi pamięci na dysku, fantastycznie. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Oceniajcie samochód, piszcie w komentarzach, co mógłbym bardziej powiedzieć, opowiedzcie coś o tym samochodzie. No i trzymajcie się, cześć!